Ojejku, jejku, co to się tam dzieje? Dziadek, nie rób se jaj, wyskakuj spod tego kożuchu. Dał radę. A teraz tak oficjalnie. Witajcie serdecznie Odyn z tej strony, moi drodzy, w dzisiejszym dniu, w dzisiejszym filmie poszukiwania. Film nie będzie tylko z tego dnia, bo byłem już dzień wcześniej, będę prawdopodobnie w dniu jutrzejszym. No i poszukiwania będą się skupiały na Stargańcu. Jest tam takie miejsce z poprzedniego filmu, w którym wychodzi pełno takiej drobnicy z września. Jest szansa trafienia tam z mojej listy pięciozłotówki z Piłsudskim. No i kurka, fajnie by było, jakby się trafiła. Dawid tam trafił pierdyliard monet z drugiej R P, natomiast najwyższy nominał jeden złoty. No i w dzisiejszym dniu się spotkamy właśnie z Dawidem i z jego tatą i będziemy tam w tamtym miejscu poszukiwali. No można się spodziewać wszystkiego, odznak, jakiś tam, wiecie, dewocjonarii militarnych, nazwijmy to tak. No, bomby, miny, karabiny również, no tereny działań w drugiej wojnie światowej. Widzimy się na miejscu. Zbędne efekciarstwo, ale trzeba się pobawić trochę. Okej, bierzemy ten cały mandżur. O, bierzemy ten cały mandżur i idziemy na poszukiwania. Wszystko się ładowało, sto procent. Biorę jakieś dziesięć minut spaceru na miejsce, po drodze piękne widoki. O, ale będę dzisiaj mokry. Ho, ho.
Siemanko wszystkim.
Cześć. Jesteśmy, a czy ja już jestem na miejscu, bo wy jesteście tu od godziny, nie?
No, niecałą godzinkę.
Pół godziny. Niecałą godzinkę.
Niecałą godzinkę.
Od tatula guzik. I ty żeś numerki trafił.
I młody trafił.
siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąty trzeci pułk, tak?
Dokładnie.
I od razu guziczek. No to kręcimy się w tym miejscu.
No, to ja tu poszperać. Myślę, że coś wygnębimy.
A jak sądy, widzieliście, jak sądy zostawiał, żebym wiedział, gdzie iść. Stop, zanim zobaczycie, co dzisiaj znaleźliśmy, cofamy się na szybko do dnia wczorajszego. Duża folia aluminiowa. Otóż to. O, ktoś się tu zabawiał, kto by pomyślał. No fajny do kopania. Coś drobnego. No to to już jest na pewno łuska. To słychać od razu, że to jest coś wielkiego. Łuseczka i mamy tutaj P K sześćdziesiąt siedem, czyli polski, polski jegomość.
Tu jest jakiś sygnał jeden i tam jest chyba drugi. Dwa sygnały koło siebie. Moneta! Monetę mamy! O, gdzie ona? Tu jest, mamy grosza międzywojennego. Mam przypuszczenie, że tu może być jakiś sygnał. Czy to było od gruntu? Kolor. Heh. Tylko że to już jest naprawdę na granicy zgody, nie? Wykopane. Ciekawe, co to będzie, jak to będzie jeszcze coś dobrego. Jakiś... Jakiś... Guzik! Kurde, jak głęboko! Ale jakiś śliczny! No... Bo to od razu słychać, że to jest coś dużego. Guzik! Mamy kolejny guzik wrześniowy. Też na nim coś widać. Też na nim coś widać. To jest ten, ten już nasz, nasz. No i wracamy do mroźnej krainy. Mój drugi sygnał w lesie. I mam monetę. Ale to jest chyba... Oj, nie widzę. Chyba pięć groszy międzywojenne. Dwa grosze międzywojenne. A teraz wyszła pierwsza łuska. Sygnał, który nie będzie łuską. Co to będzie? Jak nie łuska, jak łuska, tylko jakaś rozwalona. Fajnie się łazi w takim śniegu. Sygnałów tu jest dużo. Trochę człowiek tylko ma takie niestabilne to podłoże, bo jak mu, jak na gałęziach staje, to się potrafi, wiecie, kosteczka wygiąć, chociaż buty pełne, nie? Albo gacie. Włączyłem się, bo mam delikatny sygnał. A delikatne sygnały lubią zaskakiwać. Przede wszystkim głębokością. Wykopany. Zaraz zobaczymy, co to. Coś małego. Takie badziewie, jakiś taki... Cholera wie nawet, co to jest. Dwa sygnały. Tu będzie łuska, a tam będzie coś małego i na wierzchu. Gdzie mamy łuchę?
A nie ucha, coś innego. Dupka z jakiegoś większego kalibru. Szoguna czy czego. Na tym białym tle nic nie widać, ale ja wykopałem teraz naszego guziczka pięknego. Macie go z bliska, widzicie. Coś, coś w końcu wyszło mi. Chociaż te dwa grosze też fajne. W takim oto dole przeleżał ponad osiemdziesiąt lat. Jest i on. Będziecie widzieli go z bliska, bo jest ładny. Zobaczcie, malutka plomba. I zobaczcie, jaki śliczny orzełek. Jak się zachował. A tu z tej drugiej strony wy widzicie, bo ja nie widzę, z czego to plomba, może się uda zidentyfikować. No i kolejny przedmiot, którym jest guzik. Tych guzików tu, tu jest jeden koło drugiego. Gaciaków, bo takich nie. A ten jest nawet ładny. Chyba dwa złote. Tak, dwa złote z P R L u. Leżało sobie przy dróżce. Zmieniamy miejsce. Zmieniamy miejsce, wyszliśmy tam z lasu. Tu jest dróżka, przy której znalazłem tą monetkę dokładnie tutaj. Jakiemuś jegomościowi na spacerze wyleciała. I idziemy tam. sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć. Bardzo wysoki ton, mocno nasycony z statyki. Pinpointa użyjmy. Łuska. Łuseczka. Piękna łuseczka. A czy to nasza Polska? Yy, chyba tak. sześćdziesiąt siedem P K. Nie wiem, czy to kolor, czy nie. Coś bardzo drobnego, wy już wiecie, co to jest pewnie. Ja nie będę się powtórzył. Mamy. Co to jest? Jest numerek! Jest numerek jedynka! Dlatego warto kopać te sygnały pałatkowe, tak jak mówiłem. Ja ją tutaj do tej małej, ładnej kieszonki dam, żeby mi się nie zepsuła. Zaraz zobaczymy, czy będzie kolejny numerek półkowy w tym miejscu. No kurde, świetnie, no to. Bo Dawid dzisiaj znalazł trzydzieści, trzy trójkę i siódemkę. W jednym miejscu, na piętnastu do dwudziestu centymetrach. Może nawet trochę głębiej. A tu widzicie, na samym wierzchu dosłownie ta jedynka. Trochę, trochę się nasyca mocniej. A on się...
Guzik! Ale taki gaciuk zwykły. Chodź tutaj, gałązko. Bo tak to zostawić tego nie można. Po prostu nie można. Numerek był. To będą inne rzeczy. Opla! Przepaść. Bardzo drobny. O, pinpointer go nawet nie widzi. Mam. O kurde. Ty, ale to jest skrzydełko.
Orzełka?
Ja mam chyba skrzydełko, no. Chyba na pewno. Weź zobacz. Widzisz te takie, to tą, no kawałek skrzydełka.
Kawałeczek skrzydełka, no. Aha.
No to kurde.
Ja.
To jest kawałek skrzydełka jak nic, taka mała blaszka. No to trzeba dziobać w tym miejscu tutaj.
W pobliżu jedynki zaczyna wychodzić.
No. Kolejny sygnał.
Kolejny gaciok.
Ale wiesz co, waliło praktycznie w żelazo, podkopałem. Podkopałem i wyszedł kolor.
To nie gaciok jest, to jest kurde ta... Tej pałatki ta przewleczka.
A ja mam guzika ładnego. Jest guzik ładny, czyli jedynka, kawałek orzełka i teraz guzik ten mały z orzełkiem z tym. Kolejny sygnał. O, to co, łuska będzie, czy co to?
O. Piękny sygnał.
Łuska. Głęboko była po prostu.
Mhm.
Korzeń.
Patrz sygnał.
Co to jest? Korek z butelki. <laughs> Tej takiej, wiecie.
Aha. Z tą
Starej takiej, no.
No.
porcelanką.
Z tą ceramką, no.
Nie wiem, ja, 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 ja tam widziałem. Ale może...
No jest większy ten sygnał. Ale mam też wrażenie, jakby był drugi mały koło niego. Ja nie wiem, czy wy to słyszycie tak jak ja. Jeden. Drugi. No i raczej ewidentnie jest tutaj kolor. I koło niego jakieś żelazo. Ty słuchajcie.
Uuu, latar wykopany, o. O, patrz, kurde, magii chłopie wykopał.
A to są te stare chyba butelki.
Stare, stare butelki. E, Ada, Adaś teraz magii jakiś wykopał, ale to... Do rosołu.
Fajna taka. Między... Piasek tam w środku jest. Korek jakiś może.
Sygnał dwadzieścia pięć na wierzchu samym. O! O, zaczęło się z tych pałatek dziadowskich te blaszki. Mocny sygnał koło drzewa w jakiejś gałęzi. Trzeba to najpierw usunąć. O! I ciekawe, czy to będzie jakieś współczesne dziadostwo. Już jest przy samej sondzie. Kapsel. Tyskie! Ponad wszystkie. Za każdym razem jak wstaję teraz, to już muszę sobie oklepać tą łopatę, bo ręka dostaje po dupie. Po dupie dostaje ręka mocno. Z zimna. Jak pierwszy raz tu byłem, to też te psiaki tutaj były. Może mnie żaden nie napadnie. Pokazuję i objaśniam. Drzewo, sygnał jest tam głębiej. No i trzeba się do niego, wiecie, dobrać. Bo to tak pod drzewem, tak kurde, ostatnio te chłopaki tam wykopały, pozdrawiam ich serdecznie, te, koło tego drzewa tą złotą, złotą, znaczy puszeczkę ze złotymi monetami. Może mi się też trafi, czyli wątpię, nie? Ale to jest duży przedmiot. To jest bardzo duży przedmiot. Łuska ze zbitą spłonką. Cała garść, wszystkie wyszczelone. Cała garść po prostu. Tu są, one są wszędzie. Ale tak głęboko, cholera, bez sensu to takie. Wszystkie szczelone. Robimy se jaja i ja mówię ten, y, robię Dawidowi szkolenie z YouTube'a. I taka będzie też ikona. Dziura z łuskami po prostu. Ktoś tutaj ordynarnie, wrednie wrzucił te łuski i jeszcze gorzej, jeszcze bardziej ordynarnie, wrednie to drzewo na to narosło i po prostu.
I strzelał jak najęty.
Miśki moje kolorowe, teraz przerwa na mały komunikat. Ja tutaj z Dawidem zacząłem działać w Odyńcach i Dawid jest ambitnym poszukiwaczem i razem z panem Arkiem, i którego nie lubią w W K Z, <laughs> mają taki projekt, w którym być może będziecie również wy uczestniczyć.
Siemanko. Który się nie boi W K Z-u.
Wszystko zależy od tego, jakie się uda informacje gdzieś tam zebrać, bowiem szukacie miejsca po.
W Bitwie Siewierskiej, dokładnie.
I to jest problem, bo jako tako nie ma żadnych oficjalnych informacji o tym. Być może...
Dokładnie, no nikt się nie pochwalił, że znalazł jakiś ślad, mianowicie topór, nie wiem, grot włóczni, grot strzały, miecz, sztylet.
No. Tu macie mapkę. Ja się postaram, bo dostałem mapkę od Arka, ale postaram się wam taką mapkę pokazać z map Google. Jeżeli ktoś z was tam chodzi i tak jak Dawid Mówi, znaleźliście jakiś grot, znaleźliście jakiś, jakiś miecz, jakiś oręż, jakiś topór, to fajnie by było, jakbyście dali znać na ten, na tego maila.
Dokładnie, tutaj wam pokażemy maila, na którego można wysyłać. Oczywiście wszystko jest anonimowe, nie musicie się bać.
Tak, i wszystko będzie zgodnie z przepisami, bo chodzi o to, żeby namierzyć miejsce, na które później złoży się kwity. Bo Arek z Dawidem wszystko pełen, jakby to powiedzieć, legal, tak nazwijmy to.
Dokładnie, o to chodzi.
No i jak ktoś się zgłosi, będzie chciał w tym uczestniczyć, no to jak najbardziej nie ma problemu.
Jest przewidziane, żeby każdy z was, kto nam pomoże, mógł uczestniczyć w tym, w tym projekcie razem z nami. No mam nadzieję, że uda się znaleźć coś, co dowiedzie, że faktycznie w tym miejscu, które wytypowaliśmy, odbywała się ta bitwa.
No i to jeszcze będą oczywiście archeolodzy w to wcieleni.
Mamy w planach właśnie współpracę z zespołem Archeo.
Ty... Tak, tylko jak się, jak się cokolwiek uda gdzieś tam dowiedzieć, jak będą jakieś konkretne informacje, to wtedy archeologa się będzie gdzieś tam, jak się już...
Dopiero co, dokładnie, dopiero co ruszamy z tym projektem, więc na razie no, nie możemy wam za dużo powiedzieć.
No. Bo sami nie wiemy.
<laughs> Dokładnie, o to chodzi.
Dobra. Tyle w temacie informacji. Koniec!
Koniec. Odcinek Familiady nakręcony. Na razie.
Znaczy, ja, my się za chwilę widzimy. Żegnamy się z, z włodarzami.
<laughs> Trzymajcie się.
Otwieraj się, dziewczyno. Ciekawe, czy się klapa tylnia otworzy. Ja już chcę stąd jechać do ciepła. Jest, otworzy się. O, wkładam to tu wszystko. Ciekawe, czy teraz z bomby bez grzania odpali. Nie, muszę go zagrzać. Już jestem prawie w domu, ale jedną rzecz wam chciałem pokazać. Dziadka z wąsami. Jakie ma sople? <laughs> Fajnie to wygląda z tymi sopelkami. <laughs> Udało się dojechać na Odyńce. Udało się to wszystko przemyć, wymyć i zapraszam was na podsumowanie. Dzień dobry, młody. Dzień dobry. Dzień dobry. Już wam pokazuję podsumowanie. Światło jest jakie jest. O, to można z kadru wziąć jeszcze jedynie. Słuchajcie, łuski. Myłem to dobre. O Jezus, nawet nie chcę wam mówić, ile to myłem. Łusek tam w tym jednym miejscu wyszło koło, koło ponad pięćdziesiąt. Te dziadostwa z tych pałatek, tego jest najwięcej w tym lesie. Te takie obejmy, nie? Jakieś kolcoki, pełno różnych łusek, Boże łusek, pełno różnych odłamków, kolcoków. Butelka, finalnie, finalnie nie ma żadnego napisu, ale fajna jest. Jakieś żelastwo drobne i tak dalej, śmieci. No i te najfajne, najfajniejsze przedmioty, ale tutaj macie zdjęcia, już widzicie je w tle.
I fajnie. Jedyneczka, kawałek orzełka, plomba z orzełkiem. Teraz parę informacji, moi drodzy. Na kanale odynce kropka p l pojawia się taka seria Godzina Bez Cięć. Ja już mówiłem o tym w poprzednim filmie. Chciałbym, żeby te wszystkie detektory miały u mnie na tym kanale odynce kropka p l przynajmniej po kilka odcinków tej godziny bez cięć, żeby każdy sobie mógł pooglądać detektor przed zakupem, bo w tym naszym świecie detektorystów, w tym świecie poszukiwaczy są wieczne, ale to wieczne właśnie, który jest lepszy. I wpadliśmy na zarąbisty pomysł z modym, jak to rozwiązać. Mianowicie mamy tutaj pełno tych maszyn i podzieliliśmy je na dwie kategorie. Te droższe i te trochę tańsze. I macie możliwość u nas na stronie wypożyczyć sobie na przykład trzy detektory. Deusa dwójkę, Manticore i Legenda. I sobie sprawdzić. Albo jeżeli Was interesuje troszeczkę niższa półka, na przykład Simplexa Lite'a, X dziesięć bądź X pięć, bo tą, bądź tą naszą trójeczkę, która najczęściej zadajecie o nie pytania, czyli o Xterrę, o Questa Q trzydzieści pięć i o Simplexa Ultra. Możecie sobie wejść na stronę, wypożyczyć te trzy detektory, wysyłkowe wypożyczenie. Możecie sobie wybrać trzy jakiekolwiek detektory, które Was interesują. Wypożyczenie jest wysyłkowe, więc nie musicie mieć sklepu z detektorami pod nosem, żeby sobie to sprawdzić. I teraz tak, wysyłka, a czyli wysyłka. Koszt wypożyczenia będzie albo dwieście, albo trzysta złotych w zależności od tych detektorów, plus kaucja. Natomiast kaucja jest zwrotna przy w momencie, w którym oddacie detektor, a jeżeli zdecydujecie się na któryś z tych detektorów, to nie będziecie musieli płacić za, tą, za to wypożyczenie, czyli te dwieście bądź trzysta złotych po prostu znika. Na przykład bierzecie Xterrę, Simplexa Ultra i Q trzydzieści pięć, bo nie wiecie, który z nich wybrać. Płacicie dwieście złotych za wypożyczenie, kaucję na przykład tysiąc pięćset złotych, to wszystko pod numerem siedemset trzydzieści sto dwadzieścia siedem sto dwadzieścia pięć. E, oddajecie detektory, kaucję wam zwracamy, mówicie, że chcecie na przykład Xterrę i wtedy my wam zwracamy pieniądze za, za ten, za wypożyczenie i kupujecie normalnie detektor. Do tygodnia. Okej, moi drodzy, my tutaj działamy, a was jeszcze zapraszam na mój nowy kanał Odyn, Radosna Twórczość. Tam się pojawiają takie zwykłe vlogi z mojego życia, a tu, tak jak mówiłem, przez dany okres się będą pojawiały tylko i wyłącznie poszukiwania. Jak gdzieś pojadę na jakiś wyjazd, to wtedy tutaj wszystko będę wrzucał, bo nie będzie tego rozgraniczenia. Jakoś dziwnie by mi się wrzucało taką całkowitą już prywatę tutaj na kanał. Eee, a tak to oddzielę poszukiwania od tej prywaty. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, możecie zostawić pierdółki. I tyle. Trzymajcie się. Cześć!